Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z kolejną szybką wiadomością od tej osoby, którą macie w serduchu na myśli, z której nie macie kontaktu. Co ta osoba chce Wam powiedzieć w tej chwili, na chwilę obecną? Lecimy, myślcie sobie o tej osobie. Co chcesz jemu, jej powiedzieć w tej chwili, osobie, która o Tobie myśli, która o Ciebie pyta. Mów śmiało. A Wy po prostu myślcie sobie o tej osobie. Czy jest jeszcze co chcesz powiedzieć tej osobie, która o Ciebie pyta, myśli o Tobie i się dopytuje o Ciebie? Czy jest jeszcze coś, co chcesz powiedzieć tej osobie? Już, dobra. Już coś wypadło, to weźmiemy. Zaryzykuję i się odezwę pierwszy, pierwsza. Będziesz super mamą, tatą naszych dzieci, mężem, żoną dla nas. Jestem zraniony, zraniona Twoim postępowaniem i zachowaniem. Chcę zbudować dom na stałych fundamentach, nie byle jakich, które runo. Jestem już inną osobą. Jest duża różnica wiekowa między nami. Czuję, że ta znajomość się rozpada. Uśmiechnij się w końcu. Imponujesz mi. Z jednej strony Cię kocham, z drugiej strony Cię nienawidzę przez Twoje zachowanie i postępowanie wobec nas. Pracuję nad naszą przyszłością. Jesteśmy dla siebie toksyczni. Dałeś, dałaś mi nieźle popalić w kość. Nie mogę się z tym poradzić. Układam sobie życie na nowo. Udaję, że mi nie zależy. Powiem Ci całą prawdę. Chcę szukać osoby winnej, która namieszała między nami i nas pokłóciła. Jesteś dla mnie całym światem. Mega mnie zraniły Twoje słowa. Czuję, że grasz nie fair. Czekałam, czekałem na Ciebie całe życie. Jesteśmy inne bajki, inny świat, inne ligi. Mamy do przepracowania dużą karmę. Chcę Cię przytulić, chcę Cię pocałować. Podeszłaś, podeszłeś bliżej niż ktokolwiek inny. Obawiam się, czy Twoja rodzina, przyjaciele mnie zaakceptują. Udowodnię, że już niedługo się z Tobą zejdę z powrotem. Jasne. Nie wybaczę Ci tego nigdy. Nigdy Cię nie zostawię. Czemu mnie ranisz? Twoje zachowanie mnie odpycha od siebie. Powiem Ci całą prawdę. Zobaczcie, znowu jest powiem Ci całą prawdę. Żałuję tego, co zrobiłem, zrobiłam. Czyli może żałuje ta osoba, słuchajcie, tej decyzji, że posłuchała tych osób, tak, które po prostu między wami mieszały ze zazdrości. Podobasz mi się coraz mniej. Dajesz mi popalić i w kość. Jestem szczęśliwa, szczęśliwy. Nie potrafię zrozumieć Twojego przykrego zachowania w moją stronę. Kręcisz mnie. Nie sądziłem, nie sądziłam, że mogę po prostu tak mocno kochać, jak teraz, w tej chwili Ciebie. Klamka zapadła, nie masz odwrotu. Nie mamy szans na przetrwanie. Zakończmy to przyjaźń, miłość, znajomość, bo to do niczego dobrego nie wróży i nas męczy. Jestem szczęśliwa, szczęśliwy.
Mam obawy co do przyszłości z tobą, bo nie wiem, czego chcesz. Chcę być tylko osobą szczęśliwą, jak każdy. Ciężko sobie zapomnieć. Mega mnie zraniłaś, zraniłeś. Trzymajcie się, cześć!